Witam serdecznie na kanale Paweł Węglarz. Dzisiaj przeszukamy internet i spróbujemy zamówić coś, dowiedzieć się o jakimś produkcie, który wspomoże odchudzanie, ale tak, żeby się nie przemęczać, bo większość z nas tego nie lubi. Więc lecimy. Tutaj akurat będziemy mieli platformę wibracyjną odchudzającą 2D VS. No nie znam się na tym, dlatego no, potrzebuję dowiedzieć się więcej informacji, jak to działa, więc lecimy. Mam nadzieję, że odbierze, no bo jak są pieniądze do zarobienia, to się odbiera, ale nie w niedzielę.
<clears throat> Tak, słucham.
Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie platformy wibracyjnej. Czy jest dostępna?
Tak, tak.
Wie pan co, bo ja bym się chciał za bardzo dowiedzieć, bo ja trenuję ogólnie na siłowni, jednakże no nie lubię treningów cardio i pytanie, czy to działa tylko z treningami, czy na przykład może wpływać na odchudzanie bez treningu, bo ja bardzo dużo pracuję i no teraz nie mam czasu na trening, a idzie lato, jak pan wie, no i chciałbym troszeczkę no, zrzucić.
Wie pan co, ciężko mi to powiedzieć. Naprawdę nie znam się na odchudzaniu. Tutaj do dietetyka bardziej pytanie.
Czyli ta platforma nie pomoże się odchudzić?
Ale tego ja nie wiem, czy pomoże się odchudzić, czy nie, wie pan. To są pytania dla dietetyka, mi się wydaje bardziej, bo tutaj no...
Znaczy wiem,
Każdy organizm jest inny, no to wie pan, to lekarz, ja sam bym chętnie zrzucił parę kilogramów, nie wiem jak.
czyli po prostu panu nie pomogła ta mata, w sensie ta platforma, bo mi o to chodzi.
Nie, ja nie używam tej platformy. Nie, ja już nie używam tej platformy akurat.
Aha, no bo wie pan, jak to do dietetyka, to w sumie nie chcę wydawać pieniędzy na platformę, bo...
No ale ja panu nie powiem, wie pan, to jest takie pytanie, no...
Znaczy wie pan, no ja tutaj dzwonię, bo pan sprzedaje, to myślałem, że też mi pan...
Ja sprzedaję platformy, tak, sprzedaję bieżnie, sprzedaję
Ale w sensie...
platy takie, no wie pan, dużo rzeczy sprzedaję takich, ale co komu pomoże, to ja naprawdę nie powiem panu. Ja panu nie dam gwarancji, że pan schudnie od razu, nie wiem, 50 kilo, no nie wiem, czy 5 kilo, nie wiem.
Czyli po prostu jakby pan nie wie, czy to po prostu działa, nie?
Proszę pana, wiem, że to działa na pewno.
Czyli odchudza.
Wiem, że to działa, a czy odchudza, to nie wiem, wie pan, ja nie wiem, ile pan waży, czy pan waży 250, czy 300, czy 150.
Nie, 100, 125 kilo.
No to nie wiem, no to wie pan, mówię, iść do lekarza i się zapytać, co panu pomoże. No ja nie wiem, co panu pomoże.
No wie pan, tylko wie pan, bo ja po prostu no, nie chcę też wtopić pieniędzy.
Ale wie pan, jest niedziela, ja naprawdę nie mam czasu rozmawiać, kto jak chce się odchudzić. Jak ktoś chce się odchudzić, to niech się odchudza, najlepiej pobiegać w lesie, to moje zdanie.
No wie pan tylko, że jak jest odchudzająca, a nie odchudza, no to jakby, no to jest...
No. Wie pan, no to dobra, pana odchudzi może, no nie wiem, może pana odchudzi, no.
No, czyli po prostu odchudzi mnie to. To ja bym sobie to zamówił, skoro właśnie, bo potrzebuję, żeby mnie to odchudziło i wysyłka na terenie Polski, czy ogólnie odbiór osobisty wchodzi w grę?
Tak, tak.
Ale tak osobisty odbiór, czy tak wysyłka na terenie Polski?
No i tak, tak jak jest, ja nie wiem, gdzie jakiej platformy pan szukał,
Platforma wibracyjna odchudzająca 2D
ale na jakiej platformie sprzedażowej.
OLX i tu właśnie też jest napisane, że ona buduje też mięśnie, więc wie pan, no
No wie pan, to jest opis całkowicie od producenta. Ta platforma jest w Niemczech sprzedawana, my to z Niemiec sprowadzamy.
a klienci, że tak spytam, no też przepraszam, że tak dużo pytań zadaję, ale no jednak kurczę, chcę się upewnić, czy gdzieś tam ma pan jakieś doświadczenia z kimś, kto to zamówił?
Ale to by pan musiał, nie, no wie pan, to by już było niepoważne, żebym do klientów dzwonił, czy im to pomogło w odchudzaniu, tak?
A zwracali na przykład, że nie pomogło im?
Proszę pana, nie zwracali. Nie zwracali.
Aha, no to też może świadczyć po prostu, że chudną.
No wie pan, no to nie do końca jest tak, bo ze zwrotami to trzeba też uważać, bo nie jest tak do końca, że wszystko pan może sobie zawsze zwrócić, bo jak panu nie pomoże odchudzać się. Bo to tak mówię, jeden organizm odchudzi się, wystarczy, nie będzie słodkiego jadł, czy tam nie będzie alkoholu pił, a drugi i tak to.
Znaczy ja wiem, tylko po co wtedy platforma? Wie pan, o co mi chodzi, nie? Że
No wie pan, różne rzeczy kupują, no bieżnie kupują, inne rzeczy, no rowerki, no przecież mamy w sprzedaży inne rzeczy, no i wszystko panu pomoże, no zależy jak pan to będzie stosował i no.
Aha, czyli... A nie lepiej byłoby w takim wypadku na przykład rowerek kupić zamiast tej platformy?
Ale ja nie wiem, wie pan, to już, no mówię, no nie moje dla mnie pytanie, pan, to może tak, ja wiem, ale my mamy duży asortyment, jak każdy by pytał o to, musi pan naprawdę iść do dietetyka lub do jakiegoś fizjoterapeuty lub nie wiem, to są specjalni trenerzy od fitness, no i ich pytać, co panu pomoże.
Znaczy wie pan, wolałem się sprzedawcy dopytać, bo sprzedawca no jednak powinien znać te produkty, nie? No w sumie...
No ja naprawdę panu nie jestem w stanie tego powiedzieć.
Znaczy wie pan, myślałem, że się po prostu dowiem, bo wie pan, no jak się sprzedaje produkt, no to raczej zawsze, kurde, no gdzieś tam sprzedawca wie, jak to działa.
Nie. Ale niech pan wejdzie na naszą stronę internetową i zobaczy, ile mam produktów w sprzedaży. Ja mam wszystko wypróbować, mam wszystko na swoje, na sobie mam to wszystko próbować, czy ja schudnę, czy nie schudnę.
Aha, czyli o platformie pan po prostu nie wie, rozumiem, no. Ale nie na sobie, tylko znać produkt, no tak jak ktoś, nie wiem, sprzedaje koktajl owocowy, to wie, jakie ma właściwości odżywcze.
Ale proszę pana, no znam produkt, jest to w opisie. Ja mogę panu przeczytać to, co pan tam, co pan przeczytał. To samo mogę panu przeczytać.
Aha.
No co mam więcej wyczytać?
Aha.
Co mam panu dodać coś czy ująć? No bo wie pan, nie będę przecież bajek pisał. Jest to oryginalny opis, nie wierzy pan, wejdzie pan sobie na Amazon, tamten dystrybutor niemiecki sprzedaje to tam. Tam ma pan opinię też, którzy ludzie kupili. Wie pan, no na tej zasadzie to trzeba czytać.
Znaczy ja rozumiem, tylko wie pan, jest dużo, dużo fejków w internecie i nieraz sprzedają coś, żeby zarobić jako na odchudzanie, a tak naprawdę to nie działa, nie? Więc o to chcę dopytać, no bo jednak no sprzedawca gdzieś tam argumentuje zawsze to, tak jak to wygląda, nie? Po prostu albo pomaga odchudzać, albo nie pomaga, to jakby nie ma tutaj jakby, wie pan.
Czyli nie pomaga.
Nie wiem, w niedzielę panu nie pomoże nic.
Aha, czyli w niedzielę pan nie wie, dobra.
Bo ja teraz też mam, wie pan, dla rodziny, a pan mi tu zajmuje czas. Ja naprawdę ja mam niedzielę też tylko jedną w tygodniu.
No ja też właśnie, bo dwóch raczej nikt nie ma, także.
No, może skończymy. No wie pan, w tygodniu, albo najwyżej napisać maila.
A jutro by pan wiedział, jakbym zadzwonił? Bo jutro jest poniedziałek.
Niech pan zadzwoni, ale no nie zawsze mogę odbierać, tak?
Dobra, ale jak pan odbierze, czy pan mi powie, czy pan będzie wiedział, no bo...
Ale co panu powiem? Nie wiem, ma pan opis, wszystko to, co w opisie może pan.
No o skuteczność, czy rzeczywiście działa, czy nie działa? No proste, działa czy nie działa na odchudzanie.
Ale to, co jest w opisie, no to nie działa. Dobrze, nie działa, bo niech pan już nie...
No ale to pan wtedy sprzedaje coś, co nie działa.
Dobranoc.
Czyli jak widzicie, lepiej przedzwonić, bo nie zawsze coś, co kosztuje 900 zł, działa, więc tutaj no troszeczkę pan nie za bardzo wie, co sprzedaje. Co prawda nie chciał chyba kitu wciskać, no ale jak w opisie jest, że odchudza, wpływa na budowanie masy mięśniowej, a gościu mi mówi, że ja muszę iść do dietetyka, trenera personalnego i nie jeść słodyczy i mu zadaje pytanie, to po co w takim razie mi ta platforma? No to no chyba po to, żeby zarobił. W niedzielę nie wie, w poniedziałek nie wie, czy odbierze, no ale raczej nie wie nawet, czego nie wie, także no <laughs> taka troszeczkę dziwna tutaj rozmowa, jednakże ten filmik jest nagrywany przede wszystkim też po to, żeby pokazać Wam, że są dużo ludzi ogólnie sprzedaje rzeczy, które w ogóle nie mają podstaw naukowych, że to będzie działać, że to będzie sprzyjać w odchudzaniu. Dlatego też temu panu zadałem pytanie chociażby, czy rowerek nie będzie lepszą opcją. Oczywiście przy rowerku też nie można powiedzieć, że no będziesz jeździł na rowerku, to schudniesz, ale może się to przyczynić, a taka platforma, no nie oszukujmy się, jedynie Wam zagraci miejsce w pokoju i moim zdaniem jest to niepoważne, żeby takie rzeczy sprzedawać, jednakże to jest tylko moja opinia. Dajcie znać w komentarzu, a ja szukam dalej dziwnych produktów do sprzedaży. Na razie.